Kuchnia jest całym moim życiem, całą moją pasją. Odkąd pamiętam, zawsze pracowałam w kuchni, zawsze mnie ciągnęło do kuchni.
Marta Mikołajczak ma 23 lata. Jest szefową kuchni i instruktorką nauki zawodu w Centrum Integracji Społecznej w Rawiczu.
Zaczęło się od Stowarzyszenia Żylicka Rzecz Babska, które zawiązałyśmy w 2013 roku w lipcu. Rok później już stowarzyszenie otrzymało status Centrum Integracji Społecznej. Zrekrutowaliśmy 25 uczestników. Mamy dwa warsztaty, które znajdują się jak gdyby na miejscu, czyli warsztat gastronomiczny, warsztat krawiecko-rękodzielniczy, który znajduje się w siedzibie centrum. Pozostałe osoby znalazły praktyki w przedsiębiorstwach rawickich, w gminie.
Centrum Integracji Społecznej to miejsce dla osób, które wypadły z rynku pracy. Niepełnosprawnych, długotrwale bezrobotnych, bezdomnych, uzależnionych, często bez kwalifikacji, bez wiary we własne możliwości i bez chęci do pracy. Na znalezienie zatrudnienia nie mają szans, bo kto przyjmie do pracy osobę, która kilkanaście lat spędziła w zakładzie karnym, niepełnosprawnego albo 50-latkę bez kwalifikacji? CIS uczy ich nowego zawodu, dyscypliny i wiary we własne możliwości.
Trzeba dużo wysiłku włożyć, żeby zdobyli nowe umiejętności, kwalifikacje. No i też jeśli chodzi o komunikację interpersonalną, jeśli chodzi o techniki autoprezentacji, nad tym też bardzo mocno trzeba pracować, bo te osoby nie do końca wiedzą, jak można się sprzedać, że tak powiem, na rynku, nie? Nie do końca wiedzą, jak odpowiadać na pytania, tak żeby było dobrze. Chciałabym, żebyście wszyscy przez chwilę sobie pomyśleli, co wy robicie, gdy jesteście źli, gdy jesteście wkurzeni, zdenerwowani, tak? Jak sobie z tym radzicie?
Sprzątam mieszkania.
Sprzątanie, super. Dobra, co jeszcze?
Wychodzę na spacer.
Spacer, super.
Palenie papierosów.
Całe życie, gdzieś tam to całe doświadczenie życiowe powodowało, że oni bardziej widzieli w sobie te minusy, ten problem alkoholowy, to, że nie potrafią się gdzieś tam stawić do pracy, to, że nie mają wykształcenia, tego, że nie mają doświadczenia, a nie potrafili powiedzieć na przykład, że są sympatyczni, tak? Szybko się dogadują z nowymi osobami, często na przykład nie są konfliktowi. To są wszystko zalety, które można wymienić, tak? A też nie mają też takiej świadomości, że te słabe strony też zawsze można przekuć w mocne.
W drugiej części spotkania wrócimy do tej typologii SMART, czyli spróbujemy tak przepracować gdzieś tam swoje uczucia, emocje na cele, ok? Czyli do tego sobie wrócimy, ale dzisiaj zaczęliśmy troszeczkę na
Trening motywacyjny, pomoc psychologiczna to tylko jedna część terapii. Uczestników CIS-u trzeba przede wszystkim nauczyć pracy. Tu zdobywają nowe kwalifikacje. To pierwszy etap na drodze osób wykluczonych do zawodowej i społecznej aktywności. Drugim etapem jest znalezienie zatrudnienia. Idealne do tego są przedsiębiorstwa społeczne. To na przykład spółki non-profit czy spółdzielnie socjalne.
Przedsiębiorstwa społeczne to takie podmioty, które z jednej strony widzą cele społeczne, chcą na przykład pomagać różnym grupom, czy to dzieci, zajmować opieka dla dzieci, czy to na przykład rehabilitacja dla osób z niepełnosprawnością, ale też na przykład różne usługi użyteczności publicznej. To jest zajmowanie się zielenią chociażby w mieście czy na wsi. To jest dbanie o porządek publiczny.
Od zwykłej firmy przedsiębiorstwa społeczne odróżnia cel.
One nie przeznaczają zysku ewentualnego do podziału pomiędzy siebie, nie mogą sobie wyjechać na jakieś wakacje albo budować pałacy, ale właśnie przeznaczają na różne cele społeczne.
Na przykład na stworzenie miejsc pracy dla innych, nie mających szans na jej znalezienie na wolnym rynku.
Uzyskaliśmy zlecenie z jednej z firm rawickich na posiłki regeneracyjne i codziennie przygotowujemy 60 obiadków, 60 zupek takich porządnych.
Bo to nie jest tak, że wchodzi 5 zupełnie obcych sobie osób z różnych środowisk i zaczynają nadawać na jednych falach i pracują razem tak, jakby się znali od zawsze. To był proces, który trwał, bo trwał miesiąc. Miesiąc nam zajęło, taki kiepski miesiąc, dogranie się, poznanie siebie i ogarnięcie tej kuchni.
Stworzenie CIS-u nie byłoby możliwe bez współpracy z Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Rawiczu i powstania partnerstwa lokalnego.
Różne podmioty, zarówno przedsiębiorstwa społeczne, podmioty publiczne, czyli ośrodek pomocy społecznej, może być szkoła, urząd gminy, ale również przedsiębiorcy spotykają się, żeby wspólnie podyskutować o tym, na czym im zależy w ich społeczności. Budujemy strategię działań, a często na przykład zlecamy sobie wzajemnie zadania, czyli na przykład firma, uczestnicząc w takim partnerstwie, dowiaduje się, że jest taka spółdzielnia socjalna i może zlecić jej usługi na przykład sprzątania.
Jaka część z osób, które włączamy w ten proces, przystosuje się, zmieni się, wejdzie w te nowe tryby, w których zacznie zarabiać, w których przestanie być osobą biorącą świadczenia, nie wiemy. Czyli to jest jakieś takie pewne ryzyko, pewne działanie takie troszeczkę bez przełożenia ekonomicznego. Bo o ile Przy podatkach wiemy, stawka razy metr jest to określona korzyść. Tutaj nie. Po prostu działamy najpierw dla idei, żeby wesprzeć tych ludzi, a później jako efekt uboczny są pewne korzyści finansowe.
O tym, że spółdzielnia socjalna jest szansą na zatrudnienie, dowiedziała się Dorota Błoniewska.
Zaczęło się w 2013 roku na spotkaniu w OPS-ie zorganizowanym przez PISOP na temat właśnie organizacji, zakładania, prowadzenia spółdzielni socjalnych. Na spotkaniu było chyba 16 czy 17 osób. Jedna spółdzielnia, czyli nasza, złożona z 5 osób, się jakby z tego urodziła, wywiązała czy zawiązała.
Dziś pani Dorota kieruje spółdzielnią socjalną Filar. Firma oferuje usługi budowlane, wypożycza sprzęt rehabilitacyjny, ale przede wszystkim zajmuje się opieką nad osobami starszymi. Zatrudnia 18 opiekunek. Pracy jest w bród.
Normalna firma z działalnością gospodarczą przynosząca zyski. Spotkało się 5 osób nieznających się zupełnie z różnych środowisk. Wiekowo ja najstarsza, najmłodszy 23 lata, więc ten przedział wiekowy bardzo duży, czyli przestrzeń jednego pokolenia, także to naprawdę to są te trudności w dogadaniu się, w znalezieniu wspólnej płaszczyzny porozumienia, to na pewno jest tak.
Spółdzielni pomaga stowarzyszenie Centrum PISOP. Doradza, ochrania, motywuje, rozwiązuje problemy.
No, dzięki. Człowiek nie zostaje taki sam, tylko zawsze ma się do kogo zwrócić, do kogo zatelefonować, problem rozwiązać. Po 2 latach nadal współpracujemy z PISOP-em i nadal jesteśmy z tej współpracy zadowoleni.
Stowarzyszeniu zależy na tym, by przekonać ludzi, że warto być aktywnym nie tylko zawodowo, ale przede wszystkim społecznie. Najlepiej zacząć w najbliższym otoczeniu, na podwórku, ulicy, dzielnicy, sołectwie.
Sąsiad zaprasza sąsiadkę i jak widać, że już ktoś jeden idzie, czasami niektórzy obserwują nawet za firanki, czy ktoś idzie na spotkanie, czy też nie. Jak idzie kilka osób, to również dołączają. Natomiast ważne jest to, żeby nas dotyczył ten problem, potrzeba, wokół której się te osoby zbierają. Bo jeżeli mam dziecko i jest spotkanie a propos placu zabaw, no to mnie to zainteresuje i pójdę. I czasami zbyt ogólnie może mówimy o tych tematach inicjatyw, co się dzieje, albo mówimy, chodźcie, coś zrobimy, a tak właściwie nie wiadomo, co się pod tym kryje. A może trzeba bardziej konkretnie i o tym też rozmawiamy z liderami, czy działając społecznie zapraszamy na konkretny temat, który bardzo interesuje wąską jakąś grupę, ale ona się wtedy jest w stanie zaangażować.
Zaczęło się niewinnie od działań grupy nieformalnej. Były to spotkania towarzyskie. Stwierdziliśmy, że ta nasza wieś jest smutna. Smutna, nie ma w niej koloru, mało kwiatów. Nadarzyła się świetna okazja. Pojawiło się ogłoszenie Centrum PISOP o tym, że został ogłoszony konkurs mikrodotacji i stwierdziłyśmy, że dlaczego by nie spróbować może pozyskać w ten sposób środków. Zapisałyśmy zakup 600 sadzonek lawendy, ale żeby nie było tak prosto, że my sobie rozdajemy mieszkańcom lawendę. 200 sadzonek posadziliśmy w miejscach użytkowych, widocznych z drogi, na skwerku przy przystanku, przy kościele.
W taki sposób Łaszczyn stał się tematyczną lawendową wsią.
Jak ja przywędrowałem tutaj x lat do tyłu, to ta świetlica była zabita deskami i nie tętniło wcale życie. W ogóle nie tętniało. Od spotkań, które było kiedyś 2-3 na rok, tak my dzisiaj mamy w miesiącu 5. W miesiącu, a są dni, że w tygodniu spotykamy się 2-3 razy. Żeby wyjść na zewnątrz z ofertą, my się musimy ze stowarzyszeniem plus ze seniorkami dogadywać we wszystkich formacjach, nie tylko w jednej.
Dziś spotykają się tu seniorki, dzieci, rodzice. Wieś ożyła. To dzięki lokalnym liderkom, które pociągnęły za sobą nie tylko sołtysa, ale i wszystkich mieszkańców. Dziś mieszkańcy Łaszczyna rozumieją, że ich głos się liczy, że mają siłę i wpływ, bo umieli się zjednoczyć, bo chciało im się wstać z fotela. Dzięki temu potrafili zbudować kapitał społeczny.
Dziękuję seniorom, dziewczynom z drużyny.
To jest możliwość samorealizacji, zrobienia czegoś, co mi sprawi przyjemność, a może też innym pomóc. Wydaje mi się, że jest dużo osób, które mają taką potrzebę, nawet mając obowiązki domowe i rodzinne i pracę, są w stanie znaleźć taki czas, żeby poczuć, że mają na coś wpływ. I to jest niesamowite uczucie i myślę, że wszystkie osoby, które chciałyby tak się poczuć, to mogą się zawsze do nas zgłaszać.